W tej serii polecamy Wam laptopy biznesowe godne uwagi. Przedstawiamy H P EliteBook osiemset czterdzieści G jedenaście. EliteBook osiemset czterdzieści G jedenaście jest lekki i cienki, co sprawia, że jest łatwy do przenoszenia. Obudowa wykonana jest z aluminium oraz tworzywa A B S, dzięki czemu jest odporna na zarysowanie i uderzenia. Laptop posiada zaokrąglone krawędzie i eleganckie wykończenie, co nadaje mu profesjonalny wygląd. Klawiatura EliteBook osiemset czterdzieści G jedenaście jest wygodna w pisaniu i posiada podświetlenie, co ułatwia pracę w ciemnych pomieszczeniach. Na wyróżnienie zasługuje również touchpad, który jest duży i responsywny. Matryca w naszej wersji laptopa to czternastocalowy matowy I P S o jasności czterystu nitów i sto procent S R G B o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Przejdźmy teraz do specyfikacji. Zintegrowana karta graficzna Intel Graphics. Procesor Intel Core Ultra pięć sto trzydzieści pięć U. szesnaście gigabajtów RAM D D R pięć z możliwością rozbudowy do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Tutaj zdecydowanie wisienką na torcie jest Intel Core Ultra pięć sto trzydzieści pięć U, który jest wspomagany przez A I. Dzięki zastosowaniu A I w procesorach Intela laptop lepiej poradzi sobie z bardziej wymagającymi zadaniami, takimi jak edycja grafiki czy wideo, oraz wydłuży czas pracy na jednym ładowaniu. Przetestowaliśmy ten procesor programem Cinebench, a oto wyniki. Dostępne porty w laptopie to dwa razy Thunderbolt cztery z DisplayPort, dwa razy U S B trzy dwa generacji pierwszej typu A, H D M I dwa jeden i gniazdo Audio Combo Jack trzy i pół milimetra. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Genialna kamera pięć megapikseli z funkcją blokady, która zdecydowanie przyda się na wideokonferencjach. W laptopie mamy też dostęp do czytnika linii papilarnych. H P EliteBook osiemset czterdzieści G jedenaście to wydajny, elegancki i bezpieczny laptop biznesowy, który idealnie nadaje się do codziennej pracy biurowej. Duży touchpad, jasny i wyraźny wyświetlacz, długi czas pracy na baterii i szeroki wybór portów. EliteBook osiemset czterdzieści G jedenaście jest również bardzo bezpieczny, co czyni go idealnym wyborem dla firm, które dbają o bezpieczeństwo swoich danych. To świetna okazja, żeby zainteresować się zakupem tego laptopa, bo właśnie trwa promocja, gdzie do wszystkich notebooków H P dorzucamy kupon rabatowy trzydzieści złotych do serwisu pyszne kropka p l. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę h p partner kropka p l. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.